Jaki był najlepszy twoja stara żart wszechczasów? Bartek był królem twoja stara dowcipów. Miał cięty język, błyskawiczną ripostę i zero hamulców. Pewnego dnia na długiej przerwie w końcu nie wytrzymałem i rzuciłem: twoja stara jest taka gruba, że gdy wchodzi na wagę, widzi swój numer telefonu. Kilka osób zachichotało. Bartek ani drgnął. Wstał, teatralnie rozejrzał się po stołówce i wypalił: twoja stara jest taka stara, że była kelnerką na ostatniej wieczerzy. Stołówka wybuchnęła śmiechem. Spanikowany, nie miałem lepszej odpowiedzi, więc zrobiłem najbardziej szalone, co mogło mi przyjść do głowy. Wyciągnąłem telefon i zadzwoniłem do mamy na głośno mówiący. Cześć kochanie, coś się stało? Odebrała. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, Bartek wyrwał mi telefon i krzyknął: dzień dobry, pani syn właśnie przegrywa w bitwie na obelgi o matki. Cisza. Spodziewałem się awantury, zażenowania, czegokolwiek, ale nie tego, co nastąpiło. Ach tak, odparła moja mama spokojnie. To może ja pomogę. Bartek, prawda? Twoja stara jest taka nieogarnięta, że gdy przychodzi do McDonald's, szuka menu w Allegro. Chwila ciszy, a potem kompletne szaleństwo. Ludzie dosłownie spadali z krzeseł. Pani z kuchni roześmiała się tak mocno, że upuściła chochlę do zupy. Bartek stał osłupiały, po czym skłonił się i powiedział: szacun, poddaję się. Tydzień później moja mama została zaproszona na szkolny dzień sportu jako honorowy sędzia. Przyszła w okularach przeciwsłonecznych, rozdawała wszystkim domowe ciastka i podpisywała się czerwonym długopisem na kartkach z usprawiedliwieniami.